Witam, witam. Dzisiaj będzie taki odcinek o ładowarkach kołowych. To akurat jest Komatsu, ale co wam chciałem pokazać, to jak nabierać łyżkę. I tu patrzcie, mamy urobek, nabieramy łyżkę. Jest to tak, gdy nabieramy tutaj właśnie z hałdy urobek, to robimy tak. Podjeżdżamy, nabieramy tu w górze, wycofujemy i jednocześnie opuszczamy na dół, żeby odległość była od ziemi tak gdzieś 50 cm do metra. Tu widzimy tą odległość właśnie, tu jest około 50 cm i tak się właśnie jeździ z urobkiem. A tu wiecie, przepraszam za jakość, bo głównie się posługuję tutaj takim banerem. No, pokażę wam, to jest ładowarka Komatsu. Ale co właśnie wam chciałem pokazać, jak to jest głównie zrobione z tym wszystkim. No widzimy, tutaj są wymiary maszyny, ale co właśnie jest najważniejsze, że tu nie można, jak się nabiera urobek w górze. Bo my mieliśmy taki przypadek na budowie ostatnio, nabrali, podjechał do hałdy, nabrał, trzymał wysięgnik w górze, odjeżdżał. No i wiecie, przy zakręcie chłopaków tam przewróciło, a tyle razy w filmie tak samo mówiłem. Podjeżdżać, trzymać tą odległość 50 cm do metra, bo ja powiem wam, nie robię to tak 50 do 80 cm. A jak się jeździ, powiem wam, po drogach, czy to ładowarką, koparką ładowarką, to tak samo tą łyżkę ładowarkową trzeba trzymać w odległości 50 cm i jechać zgodnie z zasadami w przepisach ruchu drogowego. Generalnie to powiem wam, ujmując to w prosty, no, chłopski rozum, czyli tak, podjeżdżamy do hałdy, podnosimy do góry, jedziemy tą ładowarką, jednocześnie tutaj zamykamy i gdy już nabierzemy, opuszczamy. Nie wolno trzymać, powiem wam, u góry, bo każdy myśli co? Maszyna, o, waży tam powiedzmy te 20 ton, łyżkę mamy 4 metry sześcienne razy 1,5, czyli jest to 6 ton. Mówię tutaj oczywiście o suchym piasku, bo czy gruz, czy inne, no to niektóre materiały mają, tak jak kamienie, tak jak mi na ładowarce pokazywała taka łyżka, to wychodziło prawie o 8 ton. Mówię o tej samej łyżce, co nie, bo to różnica materiału, tam jest piasek suchy, mokry, tam glina, gruz. Ale skupmy się tutaj właśnie na tym, że gdy trzymamy to u góry, to jak może maszynę, co waży tam 20 i kilka ton przeważyć? Przeważy. A szczególnie powiem wam przy zakręcie.
Bo gdy trzymając tu u góry, to bierze nas na przednią oś. I to tak samo, kto mnie ogląda, operator ładowarek, no prosiłbym, no uważajcie na to i róbcie. No wiecie, to tak narysowałem w bardzo prosty sposób. Maszyna, tu hałda urobku, no i tu oczywiście łychę jak zamknąć, jak tego. No wiecie, Fonkienem, Picassem się nie urodziłem, ale w taki prosty sposób, bo też ostrzegam, bo tak jak operator Żurawia fajną inicjatywę tutaj właśnie zapodał i to mnie cieszy, bo też oglądam jego odcinki. Pozdrawiam pana serdecznie i więcej teraz takich odcinków będę z pracy robił.